Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was na nowego vloga. Dzisiaj jest sobota, jedenasty dzień listopada i ja wieczorem idę na długo wyczekiwaną imprezkę. Także e, będę się szykowała, na pewno Wam się pokażę, jak wyglądam, w czym idę i tak dalej. Póki co zrobiłam sobie taki bardzo delikatny makijaż, prawie go nie ma, dlatego że zaraz mam gościa, więc nie chciałam taka siedzieć rozmemłana. Nałożyłam też sobie ten nowy bronzer z Bell. Nie wiem, czy go widać, bo nałożyłam tylko ten bronzer, on jest bardzo delikatny, pięknie się rozprowadza, jak masełko. I wbrew pozorom e, można delikatnie ocieplić sobie nim twarz. On wygląda na ten, znaczy jak wzięłam sobie swatcha, zrobiłam w Biedronce, to wyglądał na bardziej zimny niż jest w rzeczywistości, a na mojej skórze wygląda bardzo ładnie, tak neutralnie, ale to nie jest taki typowy szary bronzer. A na palcu trochę tak się wydawał, ale wiecie, no tam też znowu są te światła dziwne w Biedronce, więc trochę ciężko ocenić te kolory, także dopiero w świetle dziennym w domu, gdziekolwiek możecie zobaczyć. Także póki co jestem bardzo zadowolona, nakładało się go super i myślę, że jako taki podkład, bo ja zawsze na kremowy bronzer i tak jeszcze nakładam trochę takiego normalnego bronzera, żeby też podkreślić ten kontur, ale też żeby to się dłużej trzymało. Sam taki bronzer nie wiem, ile on by wytrzymał, natomiast ja lubię konturowanie, więc dla mnie te bronzery kremowe są po to, żeby zrobić sobie taką mgiełkę. One też ładnie wyglądają, jak się właśnie delikatnie na czoło nałoży, zdecydowanie ładniej niż takie zwykłe bronzery w kamieniu, bo one tak się po prostu wtapiają w tą skórę, też troszeczkę na szyję można dać i to wszystko tworzy taki efekt taki bardzo naturalny moim zdaniem. Tylko no właśnie, to musi być też dobry bronzer, bo nie każdy bronzer w kamieniu jest, yy, jest dobry. Niektóre się źle rozprowadzają, ale ten to jest takie typowo, typowe masełko, więc myślę, że, że będzie fajny. Wieczorem chyba też go użyję. I na to nałożę normalny bronzer. Paznokcie też zaczęłam malować, ale mam tylko jedną warstwę, bo jeszcze będę głowę myła, więc y, wtedy sobie domaluję drugą. Niestety <laughs> zahaczyłam tutaj, ale to nie ma znaczenia. Dołożę drugą warstwę i będzie ok. Też będę myła głowę jeszcze, bo słuchajcie, nie myłam jej dzisiaj, dlatego że wczoraj byłam u fryzjera i też chciałam, żebyście zobaczyły tak na żywo, jak wygląda ten mój kolor włosów, bo niestety no w tym ostatnim filmiku, mimo szczerych chęci, no było widać tak jak, hmm, tak jak <laughs> widzieliście, bo na pewno oglądaliście ten filmik. Natomiast no moje włosy to jest typowa czekolada. Bardzo mi się podoba ten kolor, także jest ciemno, jest dużo ciemniej niż było i przyzwyczajam się do tego koloru. I gdzieś tam na pewno, słuchajcie, będę chciała jaśniejsze zrobić, ale teraz stawiam na odżywienie, niech one rosną, one są i tak już na tyle długie przez te wcierki, przez to wszystko, że mam wrażenie, że moment i mi urosną i wtedy będę <laughs> kombinowała dalej. Na razie jest akcja regeneracja.
A tak w ogóle, słuchajcie, przychodzę, żeby pokazać Wam rzeczy z Shein. Jeszcze idą jakieś chyba bluzki, także i idzie też bronzer, jeden z tych, no oczywiście jakby inaczej, bo jakaś promka, on kosztował czternaście zeta i tu też są te dwa kolory, które, o których Wam kiedyś mówiłam i jeden to jest taki e, ocieplający, one też się cudownie e, rozcierają na skórze, a jeden to jest taki typowo chłodny, na mojej skórze jest wręcz bym powiedziała taki trupi, ale przez to ładnie można sobie wykonturować poliki. Do tego się nałoży trochę tego cieplejszego, jeszcze w kamieniu jakiegoś i słuchajcie, to tworzy piękną całość, także zresztą jak ta paczka przyjdzie, to ja Wam pokażę, ale najpierw pokażę Wam te duperele, które przyszło ostatnio, jeszcze ich nie wyciągnęłam tak naprawdę, znaczy jakieś tam pojedyncze rzeczy. Flacha, słuchajcie, dwulitrowa. Ja mam taką niebiesko-różową, litrową, którą często zabieram na ćwiczenia i ona jest super. Natomiast stwierdziłam, że kupię sobie jeszcze większą. To jest taki w ogóle jak taki baniak na dystrybutor. <laughs> Na, na ćwiczeniach na boksie taka dziewczyna taki nosi i to jest takie śmieszne, bo jak trzymacie, to tak dwoma rękami trzeba trzymać, żeby się napić, no bo on jest ciężki, jak jest cały napełniony. Ja już dzisiaj wypiłam, zobaczcie ile, dlatego że... A jest godzina dwunasta, nawet nie, chyba jedenasta trzydzieści. Wypiłam tyle, bo ćwiczyłam rano, zrobiłam sobie taki trening półgodzinny, bo dzisiaj sobota i tak bym była na treningu, więc no ale że jest święto, to nie byłam, więc zrobiłam sobie trening taki siłowy z cardio, a z jakąś tam laską z internetu, <laughs> nie wiem, z YouTube'a, już kiedyś mówiłam. Ja tam przypadkowe w sumie dziewczyny biorę, bo ja nie, rzadko ćwiczę z, z YouTube'em, ale no zdarza się. W każdym razie, słuchajcie, no bardzo fajne. Ja dzięki temu więcej piję. Ja normalnie mam wrażenie, że jak nie miałam tych butelek, to potrafiłam wypić szklankę dziennie wody. Oczywiście też piję herbaty i tak dalej, no ale samej czystej wody piłam mało. A teraz litr to jest minimum. Ja też nie uważam, że każdy musi pić dwa trzy litry wody, to też nie jest tak, ale piję tyle, ile potrzebuję i chętnie piję z tych butelek. I słuchajcie, ja zawsze wpisuję kod zniżkowy Shein, coś mi wyskakuje w internecie, zawsze jakieś piętnaście procent i za tą butelkę zapłaciłam szesnaście zeta. To jest naprawdę bardzo niska cena. Do tego, co my tu jeszcze mamy? Gumki do włosów. Słuchajcie, kupiłam taki zestaw gumek takich e, kremowych. Oczywiście to nie ma znaczenia, jakie to są gumki, bo ja ich używam w domu, a mi się często gubią. I to są najróżniejsze, zobaczcie, takie po prostu mięciutkie, misiowe, żeby nie niszczyły włosów. Także taki zestaw gumek, sześć chyba, albo siedem, kosztował e, niecałe dziesięć złotych. Tak jak mówię, jeszcze te zniżki są od tego odliczane, także jakieś grosze. Mam jeszcze rzęsy i dzisiaj te rzęsy będę chciała przykleić. Kupiłam trochę dłuższe niż te, które ostatnio zamówiłam. Oni, to są takie kępki potrójne. Słuchajcie, oni tam mają tyle rzęs, że nie wiem, jak będzie z tymi, bo w ogóle te, które kupiłam, te klawiera i te drugie, one są bardzo słabe. Ciężko je oderwać w ogóle od tego opakowania. Wiecie, kosztują około dwóch dych. Tam jest ich kilka.
Naście. Ale no mniej niż tutaj, no i cenowo wychodzą drożej, no bo takie coś kosztuje chyba dziesięć złotych, a zobaczcie, ile tu jest rzęs. I teraz wzięłam chyba rozmiar em, dwanaście, także dłuższe od tych, które miałam, bo kupiłam dziesiątki, jedenastki i właśnie brakowało mi trochę dłuższych, tylko te wydają się być bardzo długie, ale może mi się wydaje. Słuchajcie, wieczorem Wam na pewno pokażę, jak będę się szykowała. Mam też gąbki. Jedną właśnie dzisiaj robiłam sobie makijaż i tu jest, widzicie, od bronzera. To są, to jest zestaw czterech gąbek też za <laughs> chyba sześć złotych i powiem Wam, że te gąbki nie są głupie, w sensie takim, że ja mam wrażenie, one są bardzo mięciutkie po zmoczeniu, dobrze się nimi nakłada bronzer, makijaż, cokolwiek nakładacie. Tyle, że problem jest z nimi taki, znaczy to nawet nie jest problem przy tej cenie, ale mm, podczas użytkowania po prostu myślę, że one szybko, dość szybko robią się twarde, w sensie używacie, nie wiem, no, no może miesiąc to nie, ale dwa trzy miesiące i robią się twarde, ale z drugiej strony za sześć zeta, no to po prostu jakby umówmy się, niech się kurde robią twarde, nawet po miesiącu. E, nawet dobrze, bo szybciej, częściej zmieniacie i wiecie, te gąbki niby domywacie, ale one gdzieś tam w środku są brudne, także znam osoby, które w ogóle prawie tych gąbek nie myją, a malują się nimi. Także nawet, słuchajcie, dla ładnej cery <laughs> to jest dobre, żeby częściej je zmieniać i w takiej cenie można zmieniać jak najbardziej. Jak wiecie, ja jestem wielką fanką od wielu lat gąbki z Pierre René. Ona kosztuje około dwadzieścia złotych. Ja jedną chyba miałam rok czasu. Najdłużej, albo nawet, no, rok. Słuchajcie, no genialna jest ta gąbka, mięciutka przez cały czas, w ogóle się nie rwie, nic się z nią nie robi, więc ja też do tamtej wrócę jak najbardziej. Zresztą z Eveline też są dobre te gąbki. I one też są na promce często za trzynaście zeta, ale tu macie, zobaczcie, sześć za, <laughs> za sześć złotych. Także no w ogóle na tym Shein to te ceny są, powiem Wam szczerze, gdzie ja to wkładam, bardzo atrakcyjne. Nie wszystko jest tam fajne. Spotkałam się też z, z opiniami gdzieś na internetach. Widziałam dziewczynę, że zamówiła jakieś ciuchy. Ja tak ciuchów nie zamawiam. Ewentualnie te sportowe i póki co z tymi sportowymi jest wszystko ok. Tyle, że ja znowu, słuchajcie, też zamówiłam getry długie, bo Franeczka, słuchajcie, jak mi się opranie ostatnio mi trochę obgryzła, jedne czy dwie pary i niestety dziury mam teraz na łydkach, więc, bo ona uwielbia siedzieć pod praniem, ale dobra, no to jakby będę je w domu nosiła, w domu mogę nosić dziurą. Natomiast dokupiłam sobie nowe i wiecie, ja zawsze czytam te opinie i wiecie, to jest strona też, wiecie, wiecie, to jest strona, bo to chyba z Belgii idzie, no ale to jest pewnie chińszczyzna. I ja zawsze się boję tych małych rozmiarów, ale znowu się nacięłam, znowu wzięłam M-ki i te M-ki są za duże, one mi zjeżdżają, szczególnie jak ćwiczę, w, na, jestem na boksie, to one są za duże. Mam jakieś też pojedyncze, dwie chyba eski i te eski są zdecydowanie lepsze. Ja znowu się zasugerowałam opiniami, a i niestety no mogłam wziąć, słuchajcie, mniejsze. Natomiast co ja tu jeszcze mam? A, dobra, poczekajcie, to to wyciągnę, ale brakuje mi chyba jeszcze jednej rzeczy.
Nie wiem, a może to osobno przyjdzie, bo wiecie co, jeszcze zamówiłam takie puszki do pudru, ale nie widzę tego, albo gdzieś to mi wypadło, albo nie wiem, zaraz zobaczę. Takie wiecie, do, o coś takiego. Nie wiem, gdzie to jest. W każdym razie, tu są takie taśmy, słuchajcie. W ogóle ta taśma to jest taka dziwna, czy ja taką zamówiłam? Nie wiem. Tu są takie duże rolki, a to jest w ogóle takie maleństwo. To są taśmy do podklejania ubrań. Takie też są w Ikei, takie rolki. One kosztują chyba dwadzieścia złotych. Tutaj rolka była po sześć zeta. Oczywiście za dużo jest tego tutaj, no ja tego nie zużyję, ale może gdzieś tam się kiedyś przyda. Ja pamiętam, że kiedyś kupiłam z firanki czy zasłony i one były, miały trzy metry. Ja tutaj potrzebuję dwa siedemdziesiąt i właśnie podklejałam czymś takim z Ikei i jakby sam proces, on nie jest skomplikowany. Ucinacie, zawijacie materiał, to wkładacie pomiędzy i prasujecie, więc to jest jakby spoko. Z tym, że mm, no przy takim wielkim klocu jak, nie wiem, firanki czy zasłony, to trochę jest to niewygodne na, zrobić to na desce do prasowania. W sumie no na podłodze, no może też można, ale to powinno być na czymś twardym. Więc no akurat to się robiło średnio, natomiast dało radę. Ja to zrobiłam w, nie wiem, w pół godziny i miałam, bo już chyba nawet nie mam tych firanek, także pięknie sobie wisiały i nie wala, wiecie, nie zbierały kurzu. Natomiast no bo jednak trzy metry trzydzieści centymetrów to jest za dużo, żeby tak wisiały, wiecie, na ziemi. Tym bardziej, że Frania to lubi obgryzać. Także tutaj wzięłam, zobaczcie, też możecie różne szerokości wziąć. Mi się y, popruły takie spodnie szerokie z Zary, w sensie ten taki właśnie dół, jakby się, nie wiem jak wam to powiedzieć, odwinęło się takie coś spod spodu i chciałam to z, zszyć, próbowałam, ale to brzydko wygląda, bo materiał jest tak cienki, że jak szyję, to nitka mi wystaje na zewnątrz, wiecie o co chodzi? I dlatego pomyślałam, że tym sobie to zrobię, to na pewno będzie idealnym rozwiązaniem, więc podkleję to sobie potem, albo jutro, jutro pewnie, może nawet wam pokażę, jak to robię i zobaczymy razem, jak spierdzielę sobie spodnie, to będę bardzo zła, bo bardzo lubię te spodnie, no ale w sumie nie wydaje mi się, żebym mogła spierdzielić, no bo co tu jest do spierdzielenia? Także dobra, słuchajcie, to już jest wszystko. Żegnam się z wami na tę chwilę, bo e, muszę uciekać, bo tak jak wspomniałam chyba, zaraz mam gościa, także muszę się jeszcze ubrać i widzimy się, myślę, że później, tak, jak będę się szykowała na imprezę, bo jeszcze idę do Kamili, bo idziemy razem, także idzie, idę do niej i wtedy stamtąd jedziemy koło dwudziestej, bo tam będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi, więc Westbam gra o dwunastej, ale też tam są dwie sale, będzie więcej tych różnych, wiecie, mm, wykonawców, także e, prawdziwa techno impreza, więc e, widzimy się później. Make-up zrobiony, słuchajcie, mam taki klasyczny makijaż, jak noszę na, tak naprawdę na co dzień. Nałożyłam tylko e, zamiast kremu B B mocniejszy podkład I trochę dałam do niego rozświetlacza, żeby ta buzia była taka ładna i świetlista. Wydaje mi się, że dołożę sobie jeszcze bronzera, bo chyba mam troszeczkę za mało. I e, przykleiłam sobie te rzęsy z Shein. Słuchajcie, one są przepiękne. One tak ładnie wyglądają. I co ciekawe, bardzo łatwo się je odrywa z tego opakowania. One się nie rwą, nie wyginają. I przykleiłam sobie po dwie kępki tu i dwie tu i muszę Wam powiedzieć, że super to wygląda. Jakbym chciała bardziej taki efekt sztucznych rzęs, to oczywiście dokleiłabym sobie jeszcze krótsze gdzieś tutaj z, z przodu, ale ja właśnie nie chcę takiego efektu. Ja chciałam tylko delikatnie wyciągnąć ten zewnętrzny kącik i wydaje mi się, że właśnie to jest idealne. Nie potrzebuję tutaj niczego więcej, także super rzęsy. Zobaczymy, jak rano je ściągnę, czy będzie łatwo je oczyścić z kleju, bo właśnie te, te z Klawiera i te drugie, co kupiłam ostatnio, nie pamiętam firmy, to one niestety są takie giętkie, że nawet przy oczyszczaniu, słuchajcie, one się całe wyginają, więc trochę takie jednorazówki. Natomiast te już przy, jak odklejałam, to widziałam, że one są mocniejsze, więc myślę, że one mi starczą na kilka użyć. Także bardzo, ale bardzo się opłaca je kupić. No, a jeśli chodzi o ubranie, to słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, dlatego że dawno nie byłam na imprezie. Przeważnie chodzę do pubów, a wiecie, pub, no to się ubieracie tak naprawdę normalnie, bo, no bo jak macie się ubrać? W sensie, no możecie jakoś bardziej elegancko, ale generalnie gdzieś tam klasycznie. Natomiast tutaj impreza, tańce, hulańce i w ogóle to będzie trochę, trochę taka impreza, ale tak nie do końca, no bo to są jakby koncerty, chociaż ciężko występ D J nazwać koncertem, ale tam będzie ich chyba dziesięciu, jak się nie mylę. To się nazywa w ogóle Euforia Dźwięku. I chyba będzie około dziesięciu i a, będą na dwóch salach grali, także właśnie nie wiem, czy powinnam coś takiego wyciętego, czy coś dłuższym rękawem. Muszę to jeszcze przemyśleć, ale dużo czasu nie mam, bo już jest za dziesięć szósta, więc dwadzieścia po szóstej będę wychodziła, także mam pół godziny, więc muszę szybko podjąć decyzję. Natomiast przychodzę do Was jeszcze z jedną rzeczą, bo zapomniałam pokazać Wam taką szczotkę do masażu do, do skóry głowy. Też ją zamówiłam na Shein. Z tego co słyszałam, one są też w Action za pięć zeta. Ja też kupiłam za piątala i ona jest, słuchajcie, super. Ma plastikowe, yy, znaczy plastikowe, takie silikonowe te kolce. Bardzo fajnie się masuje nią skórę głowy. I e, nie wiem, czy wiecie, ale tak naprawdę samo masowanie już dużo daje. Nawet nie trzeba używać żadnej wcierki. Wcie-, wcierka pomaga jak najbardziej, ale jak nie macie wcierki, to wystarczy coś takiego i taki codzienny masaż, słuchajcie, pobudza cebulki i też włosy Wam szybciej rosną. Także ja staram się to robić w miarę regularnie, przynajmniej trzy razy w tygodniu. Ja <laughs> bardzo w ogóle to lubię. Ale też mam dwie wcierki, ja Wam ich nie pokazywałam. I to jest pierwsza, to jest wcierka rozmarynowa z Lale.
Ta firma jest dostępna w Hebe. Ona jest w ogóle tak dziwnie, te kosmetyki są tak dziwnie ułożone przy samej prawie ziemi, że ja już ostatnio, znaczy ostatnio już jak ją kupowałam z miesiąc temu, dwa miesiące temu, to słuchajcie, chodziłam po tym Hebe i w końcu zapytałam się jakiejś pani i one na początku w ogóle tej firmy nie skojarzyły, ale potem pokazały mi, że to są sezonowe kosmetyki, czy w, w, tym, w tej kategorii sezonowe one leżą, nie wiem, ale to jest chyba jakaś polska firma i one wcale nie są takie drogie, bo ta wcierka kosztowała około dwudziestu chyba trzech złotych. Ona jest bardziej takim, trochę taki olejek, mam wrażenie, że takie te włosy bardziej zostają, ta skóra głowy jest taka bardziej mokra po tym. A z kolei ta ze Stars from the Stars to jest Baby Hair Planet, stymulująca wcierka normalizująca do skóry głowy. Ona jest bardziej taka odświeżająca. I ja staram się właśnie tak trzy razy, dwa, trzy razy w tygodniu używać tych wcierek na zmianę. Przed myciem głowy, to znaczy no przeważnie myję codziennie, więc jak wiem, że następnego dnia na stówę będę myła głowę, no to wieczorem po prostu wcieram sobie wcierkę. Tutaj jest taki jakby, już wam pokazuję, to jest takie, jak to się nazywa? O, taki dzióbek, którym może, taki aplikator, którym możecie łatwo sobie spryskiwać skórę głowy. Tutaj jest pipeta, więc nakładacie sobie na rękę, na dłoń, na palce wylewacie, masujecie i wcieracie i wtedy używacie tego masażera i słuchajcie, ja też piję pokrzywę, więc wydaje mi się, że włosy mi tak urosły właśnie, to wszystko wpłynęło na to, że te włosy mi tak szybko urosły, bo ja ogólnie nigdy chyba aż tak nie miałam, żeby w takim tempie mi rosły włosy, a teraz zobaczcie, mam podwinięte. One są naprawdę długie, bo założyłam sobie ten wałek i chodziłam w nim przez chyba godzinę, bo nie chciałam jakichś wielkich loków, ale i tak ładne loki się zrobiły, tak standardowo, słuchajcie. <laughs> Także wałek z Rossmanna też wam polecam. No, a tymczasem idę w takim razie coś ubrać. Postaram się wam jeszcze pokazać przed wyjściem, ale ogólnie jestem dość zakręcona, jeśli chodzi o ten strój. Nie wiem, co mam założyć. Tak to jest, jak się nie chodzi na imprezy, ale zaraz coś wymyślę i do was wrócę. No dobrze, słuchajcie, jestem już gotowa. Jeśli chodzi o makijaż, to wszystko tak jak było, to założyłam sobie tylko błyszczyk i konturówkę. Włosy się trochę rozprostowały, także spoko, tylko martwi mnie ta grzywka, bo ona się nie zakręciła jakoś super, dlatego że miałam jeszcze wałki na nią założyć standardowo, ale zapomniałam w ogóle o tym i nie wiem, co z nią zrobić. Chyba będę musiała ją po prostu sobie trochę tutaj spryskać, żeby nie leciała mi tak do przodu, ale ogólnie jakby... O, zegarka zapomniałam. Ogólnie jakby jest ok. Bluzka zwykła, taka, słuchajcie, stara jak świat z Reserved na ramionczkach. Ona z tyłu ma taki sam dekolt, no ale tutaj pewnie nie zobaczycie. Stwierdziłam, ona jest takiego dzianinowego materiału, ale takiego cienkiego. Nie wiem, ile lat temu ją kupiłam, pięć, sześć, może jeszcze dalej. Natomiast nie nosiłam jej, ale stwierdziłam, że dzisiaj jest dobry moment, żeby założyć, dlatego że mam na sobie dżinsy, pasek. Dżinsy to są proste dżinsy, te takie szaro, czarne.
Kurde, światło się zmieniło, ale widzicie, szaro-czarne ze Stradivariusa i moje botki z Lasockiego. Także wezmę jeszcze czarną torebkę i ogólnie wydaje mi się, że to jest dobry outfit na taką imprezkę. Dobrze się czuję, jest mi wygodnie, także to jest najważniejsze. Nie wydaje mi się, żeby było mi chłodno, bo chyba nie będzie. Także dobra, słuchajcie, uciekam w takim razie. Jutro Wam opowiem, jak było, a teraz lecę przywitać się z Westbamem, także do zobaczenia. I mamy niedzielkę. Ja już się ogarnęłam, słuchajcie, będę wychodziła. Chcę wam powiedzieć dwa słowa odnośnie imprezy. Kto mnie śledzi na Instagramie, ten na pewno widział relacje. Wstawiałam takie urywki i muszę Wam powiedzieć, że było genialnie. Kolejna edycja jest w marcu i będzie e, Brooklyn Bounce, będę, będzie Four Strings, Calvi Remi, także na bank kupuję bilety. Bilety kupuje się oczywiście z wyprzedzeniem. Dużo osób wczoraj jeszcze chciało kupić czy zapłacić przy wejściu, ale niestety nie było można, bo było tak napchane. Jak ja Wam wstawiałam tą pierwszą relację około godziny chyba dwudziestej drugiej, bo to się zaczęło o dwudziestej, to jeszcze, słuchajcie, tych ludzi było dużo, <laughs> ale to jeszcze było mało w stosunku do tego, ile jeszcze przyszło potem. Także tłumy, każdy wchodził takim tanecznym krokiem. Słuchajcie, dawno nie widziałam tylu uśmiechniętych ludzi, dlatego że w ogóle co ciekawe, tam było bardzo dużo osób tak około mojego wieku, bo wiecie, no muzyka typu westbam, czyli takie, no nie wiem, czy to można nazwać techno, ale taka tak, tego typu e, muza, to jest taka muza lat, koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznych, czyli to jest jakby moja muza mojej młodości. Kiedy ja chodziłam na imprezy, to właśnie to królowało i nawet nie myślałam, że po dwudziestu pięciu latach, słuchajcie, nadal będę tego słuchała. I też pewnie sam Westbam nie myślał, że e, jeszcze po dwudziestu pięciu latach będzie jeździł, koncertował i to będzie miało takie wzięcie ta muzyka, bo ja zdaję sobie sprawę, że nie każdy to lubi, bo to jest trochę taka rąbanka. Ale też nie do końca. Dla mnie to jest klasyka gatunku tak naprawdę, to co wczoraj na przykład było, bo tam byli, było kilku wykonawców, nie tylko oczywiście Westbam. I dla mnie to jest klasyka gatunku i e, ja też jestem w takiej grupie na Facebooku, <laughs> ona się chyba nazywa Techno Trójmiasto. Kiedyś przez przypadek tam wlazłam do tej grupy i jakoś tak zostałam. I tam jak oni wstawiają, słuchajcie, jakie są imprezki, to to jest dopiero rąbanka. Także te moje imprezy to są takie umiarkowane rąbanki, ale ja uwielbiam przy tym tańczyć. To jest coś, co ja po prostu... Ach, jak wiecie, ja kocham też Depeche Mode, lubię też Papa Dance. Tak, generalnie lubię w ogóle muzykę lat osiemdziesiątych. Natomiast imprezy to właśnie w tym stylu, także ja mogę cały rok nie chodzić na imprezy, bo w ogóle w klubach leci przeważnie albo jakaś mieszana muzyka, albo lata osiemdziesiąte, ale takie lata osiemdziesiąte w sensie, wiecie, Madonna i te inne.
No ja niekoniecznie, ja nie jestem z tych osób, które bawią się przy wszystkim, dlatego ja na, przez całe swoje życie, słuchajcie, byłam może dwa razy na weselu, dlatego że ja się po prostu nie bawię dobrze na takich imprezach. I e, z jednej strony może żałuję, ale z drugiej strony <laughs> w sumie czego żałować, każdy lubi co innego. I, e, no, i mało jest takich tematycznych imprez. Pewnie jak słuchacie jakiegoś konkretnego e, gatunku, to też tak macie, że jednak tych imprez, e, chociaż może gdzieś w Warszawie są takie imprezy, ale w Trójmieście ogólnie takie tematyczne imprezy się powtarzają gdzieś tam. Natomiast y, nie są one jakoś bardzo często, także no ta euforia dźwięku jest dwa razy do roku. Teraz była druga edycja, no miała takie wzięcie, że jest trzecia i pewnie za chwilę pojawi się też kolejna, także wow, superancko. Także słuchajcie, ja się w ogóle teraz ubieram, jak widzicie, mam piękne kwiatki z tyłu, w ogóle wczoraj dostałam, jakie ładne. No, także od razu jakoś tak w domu jest inaczej, muszę kupować sobie kwiatki. Wczoraj też podlewałam moje kwiaty wszystkie i słuchajcie, znowu paprotka mi uschła, chyba będą się ją wywalić. Wiecie, ja mam taki problem z tymi paprotkami, ja nie wiem, jak to jest, że kiedyś właśnie dawno, dawno temu w biurach, pamiętam, się jarało szlugi, piło się kawę, jarało szlugi i tam było pełno paprotek i one tam stały w tych biurach. <laughs> One były piękne, takie dorodne, wielkie paprotki. A ja kupuję takie zadyszkę w Biedronce, czy tam w Lidlu, takie małe, zieloniutkie i zawsze myślę, słuchajcie, bo to już jest moje podejście do paprotek którejś z kolei. Może się znacie i powiecie, co jest nie tak. Ja ogólnie wszystkie moje kwiaty podlewam raz w tygodniu. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. Generalnie są kwiaty, mam dwa też przelane, więc też nie wiem, co z nimi będzie. Ja tak nie umiem dopasować, ja sprawdzam ziemię, tylko to jest też tak, że no przecież ta woda wsiąka i często jest tak, że u góry jest suche, tym bardziej, że teraz kaloryfery grzeją, a pod spodem niestety no ta ziemia jest, e, wiecie, mokra i, i te kwiaty mi gniją, także no tutaj akurat z paprotką jest problem, bo to już jest chyba druga czy trzecia, która mi uschła, ale z drugiej strony, ja nie wiem, to co ją się codziennie podlewa? Albo nie wiem, częściej niż raz w tygodniu? Dla mnie taki raz w tygodniu to jest taki standard. Ja tak się przyzwyczaiłam przy monsterach i one się mają genialnie przy tym podlewaniu raz w tygodniu, także... Yy, a reszta kwiatów <laughs> to różnie, ale ogólnie myślałam, że, że paprotki nie potrzebują więcej wody, ale chyba się pomyliłam, także... Ale na pewno, słuchajcie, to nie, nie koniec, ja jeszcze kupię sobie jakąś, bo mi się bardzo podobała paprotka. Właśnie kojarzy mi się z takimi, nie wiem, koniec lat osiemdziesiątych, dziewięć lata dziewięćdziesiąte i ja chcę mieć w domu paprotkę, <laughs> także na bank jeszcze kupię, a jak wy się znacie, to dajcie mi znać na dole w komentarzach, jak się dba o te paprotki, bo kurde nie wiem. A, i też zmyłam paznokcie. Słuchajcie, miałam te ciemne wczoraj, jak pamiętacie. Ja nie wiem, co się z tymi paznokciami dzieje. Wczoraj znowu mi się jeden tutaj połamał, ale tak mocno i musiałam je tak na maksa spiłować, co oczywiście nie jest jakimś problemem, tylko no jak mam na przykład ciemne pazury, to, to ten jak się tak krzywo złamał, to to po prostu brzydko wygląda, więc nałożyłam sobie odżywkę i oliwkę.
I muszą rosnąć, ale co się z nimi dzieje? Słuchajcie, ja nie wiem. Jutro idę badania robić rano, także jutro idę rano robić badania, więc y, zobaczymy. Nie chce mi się wierzyć, że mam złe badania, że w sensie wyjdą wyniki mi jakieś złe i że to ma z tym związek. No ale z czym? Może po tych hybrydach, kurde, <laughs> ale ja miałam raz chyba tą hybrydę sobie nakładałam, więc trochę dziwne by było, nie? Dobrze, słuchajcie, ja się ubieram i pokażę Wam jeszcze na koniec tego vloga yy, strój dnia. Muszę znowu paki wynieść, także słuchajcie, taki klasyk gatunku. Także ubieram się i zaraz się widzimy.
No dobrze, ja już się ubrałam i słuchajcie, mam na sobie smutną czapkę. Pamiętacie z tego haula z H M u? Zostawiłam tylko tą i rękawiczki do tego. Stwierdziłam, że nie chcę tej zielonej, bo wiecie co, tu nie chodzi o kolor. W sumie faktycznie był piękny, ale ona się tak dziwnie tu układała, bo nie wszystkie czapki się dobrze układają. Więc stwierdziłam, że, bo tam była jeszcze jakaś, czekajcie, ta, a ta jasna szara, ale ona jednak jest za gruba, ja nie chcę takiej grubej. I stwierdziłam, że zostawię tą i teraz tak sobie myślę, że bardzo dobry wybór. Ona tam tak smutno wyglądała, a tu już tak nie wygląda, zobaczcie. Także spoko. Do tego mam moją czarną kurtkę ze Stradivariusa z zeszłego roku. To jest taka zwykła krótka bez kaptura. Taka ala skórzana, ale słuchajcie, w niej jest tak gorąco. Ja zazwyczaj w niej nie chodzę, ja nawet nie wiem, jak jest dzisiaj na zewnątrz, ale po prostu ona tak grzeje, ale tak bardzo. <laughs> To jest szokujące. Zwykłe czarne body stare, bawełniane z... Poczekajcie, skąd? Z Zary. Spodnie są też z Zary, takie szersze, to nie są wide legi, ale raczej takie szersze. Moje buty, które kupiłam na Zalando w zeszłym roku, te takie a la emu też skórzane z Auzuli. Bardzo fajne. I szara torba z Zary. Uważam, że to jest wspaniały, wygodny outfit na takie właśnie szybkie wyjścia. Także lecę, słuchajcie. Bardzo dziękuję Wam, że oglądaliście tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że zostawicie po sobie ślad jakiś. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku, także do zobaczenia!